Ostatnie 3 lata w Premier League były zdominowane przez dwie piłkarskie marki: Manchester City i Liverpool, które zdawały się pozostawić całą resztę w tyle. Walka o pierwszą czwórkę była emocjonująca, zdarzały się niespodzianki, ale i tak można było przewidzieć, że właśnie maszyny stworzone przez Jurgena Kloppa i Pepa Guardiolę zawojują ligę na dłużej. Dzisiaj mamy do czynienia z sytuacją odwrotną do przewidywań i nie sposób pozbyć się wrażenia, że pewne decyzje, które zostały podjęte pod wpływem aktualnej sytuacji, nie pozwoliły przygotować się ze szczególnym wyprzedzeniem. Dzień dobry, z tej strony Mateusz, witam Was na kanale betfan, a dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, jak zmieniła się Premier League. Jeszcze wiosną szef FIFA Gianni Infantino mówił: futbol powróci, a kiedy tak się stanie, będziemy świętować, że zakończył się koszmar nas wszystkich. Jest jedna lekcja, którą i wy, i ja sam musimy zrozumieć. Piłka nożna będzie kompletnie inna. O tym, że będzie to sezon różniący się od wszystkich pozostałych, wiedzieliśmy już przed jego rozpoczęciem. O ile poprzedni ze względu na przerwy w rozgrywkach był chyba najdłuższym w historii, to teraz zawodników czeka prawdziwy maraton. Miesięczne opóźnienie i zakończenie rozgrywek w maju ze względu na przełożone Mistrzostwa Europy czy Copa America. W dodatku przerwa pomiędzy sezonami trwająca zaledwie 48 dni. To oczywiste, że nietypowy harmonogram musiał wpłynąć na przebieg rozgrywek. W Premier League to drugi sezon, w którym używana jest technologia VAR. W wideoweryfikacji wprowadzono jednak kilka zmian. Między innymi skupiono się na poprawnej ocenie rzutów karnych, offside'ów czy czerwonych kartek. Między innymi sędziowie nie mogą sygnalizować spalonego w przypadku, kiedy nie jest wyraźny, a istnieje szansa na sytuację bramkową. O tym, czy do niego doszło, ma decydować VAR. W przeciwieństwie do La Liga zrezygnowano z możliwości dokonania 5 zmian, jaką dano zespołom, żeby dokończyć poprzedni sezon, a także z poszerzonej ławki rezerwowych. Pod tym kątem wrócił stary porządek. 3 zmiany i 18-osobowa kadra. Dla porównania w naszej rodzimej ekstraklasie można przeprowadzać 5 zmian w trakcie meczu, a na spotkanie może być powołanych 20 zawodników. Ciekawy jest zapis wytycznych dla sędziów dotyczący przyznawania kartek. Jeżeli sędzia jest pewien, że ktoś celowo i z bliskiej odległości zakaszlał w twarz przeciwnika lub innej osoby funkcyjnej, to musi podjąć działania zgodne z przepisem 12, czyli używanie obraźliwego języka lub gestu. Jeżeli incydent nie był na tyle poważny, by zasługiwał na czerwoną kartkę, to zawodnik może otrzymać żółtą kartkę za niesportowe zachowanie. Piłkarze mogą też być upominani za plucie na murawę czy pospieszani przy wykonywaniu stałych fragmentów gry, żeby ograniczyć bliski kontakt. Już po 4 kolejkach Premier League bilans wskazuje na to, że do siatki trafiano 144 razy, co daje średnio prawie 4 bramki na mecz. To statystycznie o jedno trafienie na spotkanie więcej niż w ciągu ostatnich kilku lat.
To też prawie 40 na kolejkę, czyli analogicznie o 10 więcej. Jakieś 15% padało z rzutów karnych. Więcej goli pada też na wyjeździe niż u siebie. Coraz częściej przegrywają gospodarze w porównaniu do ostatnich lat. Jeżeli taka tendencja się utrzyma, istnieje prawdopodobieństwo, że już niedługo będziemy mogli mówić o kilku nowych rekordach w Premier League. Jak wspominał Olli Rehn, członek Fińskiego Związku Piłki Nożnej, a także Komitetu Zarządzania i Komisji Rewizyjnej FIFA. FIFA oszacowała straty związane ze spadkiem globalnej wartości rynku piłkarskiego na 14 miliardów dolarów. Piłka nożna bardzo mocno ucierpiała. Rozmaite kłopoty pojawiły się na różnych poziomach, a wiele klubów boryka się z poważnymi trudnościami. Wydawać by się mogło, że odbije się to na mniejszych klubach z niskim budżetem, ale nie ominęło to także gigantów. Zawieszenie lig spowodowało, że gwałtownie spadła wartość topowych graczy. A w związku z tym, że Premier League w tej kwestii znacząco wyprzedza inne ligi, odnotowuje też największą stratę. Jakiś czas temu mówiło się o kwocie około 2 miliardów euro. Do dyskusji swój głos dodał Uli Hoeneß. Nie wyobrażam sobie transferów za 100 milionów euro w najbliższej przyszłości. Kwoty przelewów spadną i tak będzie przez najbliższe 2-3 lata. Ta sytuacja dotyczy wszystkich krajów. Najprawdopodobniej powstanie nowy świat piłki nożnej. Zespoły postawiły bardziej na stabilizację niż roszady. Nowa sytuacja sprawiła też, że kluby, które w ostatnich czasach nie były aktywne do takiego stopnia co giganci podczas okienka transferowego, mogły w tym czasie pozwolić sobie na transfery, które ostatnio nie były dla nich osiągalne. Lockdown i obostrzenia miały wpływ nie tylko na sytuację ekonomiczną, ale również i sportową. Niemalże 3-miesięczna przerwa stanowiła wyzwanie nie tylko dla samych graczy, ale i dla sztabu, który był odpowiedzialny za ich przygotowanie fizyczne. Najczęściej poruszaną jednak kwestią jest fakt zamknięcia stadionów dla kibiców. Pep Guardiola podsumował tę decyzję słowami: gra przy pustych trybunach jest bez sensu. Greg Clark z angielskiej federacji nie pozostawia jednak złudzeń. Trudno mi sobie wyobrazić kibiców na trybunach w najbliższym czasie. Prawda jest taka, że nie mamy pojęcia, jak się sprawy potoczą. Wprowadzone zasady społecznej izolacji spowodują zmiany w całym piłkarskim ekosystemie. Działania telewizyjne takie jak podkładanie dźwięku stadionu pod transmisję, tworzenie kibiców z playbacku czy zasłanianie pustych krzesełek kartonowymi postaciami być może trochę lepiej działa na komfort widza przed telewizorem. Piłkarze jednak w pewnym sensie zmuszeni są grać w warunkach, do których nie byli przyzwyczajeni. Nie bez powodu przyjęło się określenie, że kibice są niczym 12. zawodnik. W przewidywaniach przedmeczowych gospodarze zawsze trochę zyskiwali w porównaniu do meczów wyjazdowych. W szczególności było to zauważalne, jeżeli mówiliśmy o wielkich drużynach, które rozgrywały swoje mecze na legendarnych stadionach. W poprzednich rozgrywkach Premier League nie mogliśmy tego odczuć aż tak mocno, ponieważ sezon został zatrzymany w momencie, kiedy sytuacja była w pewnym sensie ustabilizowana. W końcu każdy wiedział, że Liverpool pewnie kroczy po mistrzostwo kraju, a reszta drużyn po prostu nie walczyła już o nic. Teraz mierzymy się z taką sytuacją od samego początku.
I już pojawiają się opinie, że brak kibiców na stadionach wpływa między innymi na sparingową atmosferę wśród zawodników, stąd takie wyniki, a nie inne. Początek rozgrywek w Anglii jest wielkim zaskoczeniem. Będący w znakomitej formie Everton, straty punktów przez Liverpool czy Manchester City, a także fenomenalna dyspozycja Aston Villa. Nie tak dawno zapisali się na kartach historii Premier League po raz pierwszy zdobywając komplet punktów w czterech pierwszych kolejkach. Od lat 60. nikt nie był w stanie wbić Liverpoolowi 7 bramek. United miało przechodzić odbudowę. Finalnie Koguty okazały się pierwszą drużyną gości, która czterokrotnie trafiała do siatki na Old Trafford w pierwszej połowie meczu w historii Premier League. Choć i tak do ekipy Mourinho można mieć pewne zastrzeżenia, kiedy to dwukrotnie w ostatnich minutach dawali sobie wyrwać zwycięstwo. Faworyci zawodzą, choć przecież mieli miażdżyć od samego początku. Tytuł mistrza już nie wydaje się być wcale taki oczywisty. Prawdopodobnie czeka nas sezon pełen niespodzianek i miejmy nadzieję, że bez nieplanowanej przerwy. A jakie jest wasze zdanie w tym temacie? Oczywiście zachęcam do dyskusji w komentarzu, kto waszym zdaniem w tym roku sięgnie po tytuł mistrzowski Premier League. Nowe osoby zachęcam do pozostawienia subskrypcji na kanale betfan. Dla zasięgu także możecie pozostawić łapę w górę, na pewno nam to pomoże. Ja wam dziękuję bardzo za dotrwanie do końca. Więcej czasu wam już nie zabieram, trzymajcie się i do usłyszenia.